Idziesz? Chodź. Chodź się tam przejdziemy po podwórku. Ale straszne rzeczy, nie? Wy... Wyszliśmy za podwórko i już. Tragedia się dzieje. Hmm. Tamte zostały tam. Ten się został tu. No i co? Krzywda ci się dzieje? Zaraz przyjdziemy się kawałek i zaraz wrócimy. No. Chodź. No chodź. Tak jest. Chodź. No i trawki sobie poskubiesz. Wielkoludzie. A tamte się tam ścikają, nawet je widać. Zabrałam im kolegę. A kolega ma ich w nosie. Chodź. No, chodź. Rebol. A tak, teraz będzie szukać trawki. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. A kantarek się przekrzywił. Teraz idzie najstarszy. Markus. On najwięcej, że tak powiem, umiał. Najszybciej się nauczył na uwiązie chodzić. Zobaczymy jak, jak teraz. Miały trochę przerwę, ale jest na razie okej. No, idziesz? Chodź. Nie będzie więcej.
Przyszliśmy w odwiedziny. Do mamusi. Do mamusi. Mamusia już go chyba nie kocha. <laughs> No bywa i tak. No juj. No twoje dzieciątko. Gdzie tam się, on się tam pakuje do niej. <laughs> No i tak, no tak. Ojoj. Ojoj, oj. Oj, oj, oj. Mamunia jaka krzykliwa. Oj, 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 oj. Milka, co ci się stało? Taka uczuciowa. Oj, oj. A tamten mały się tam nie zesra. Uspokój się! Ty, jednorożec. No tak. Ojej. No już, już. Idziemy. I nasz Mark, Martinek. Martinek, Marcinek. Ktoś tu ostatnio na niego wołał. Marcin. Marcin. <laughs> O. No na początku małe problemy były, ale teraz już jest okej. O, za tym płaczą. Za Dragonem płakali. Markus i Martin. Za Markusem nie bardzo. A za tym już znowu. Podejrzewam, że Markus jest taki uczuciowy. I reszta za nim. Nie? No, oczywiście w miejscu nie można chwilę postać, bo płacz. Płacz, cały czas płacz. Ale idzie przynajmniej. Raz się próbował tylko wyrwać. A tak to okej. O, tamte płaczą tam. Ajajaj. Dobra, idziemy do dużych, zobaczymy. No chodź do mamy. Halo. Co to za bunt? Wszystkie poszły ze mną, a ty nie? Chodź. Chodź. Nie odwracaj się.
Zaraz do nich pójdziemy. No chodź. O tak, dobry koń. O, to Markus taki uczuciowy. Chodź, Martinek, chodź. Chodź, Marcinek. O, idziesz, jak dobrze idziesz. Dobry koń. Chodź. Byłeś tu przecież. Chodź, chodź. Idziemy do matki. Pójdziemy. Chodź do mamusi. Okej, mama chyba go nie poznała. Za to Milka się chyba uważa za jego mamę. <laughs> O, jakie zainteresowanie. Już? Pierwsza ekscytacja poszła? Milka, to nie twoje dziecko, to twoje dopiero było. To nie jest twoja mama. Twoja tam jest dalej. A, chyba nie rozpoznał. Może? Nie. Nie rozpoznał mamy. Milka się nim bardziej interesuje. Chociaż nie, Migotka też tak zaczęła jakby. No co tam, dziewuchy? Dragona nie przyprowadzałam, bo wiedziałam, jak to się skończy. Te przynajmniej jeszcze łatwo jest wyprowadzić, a z tamtym byłby problem. Dobra, idziemy, bo poruszenie się zrobiło. I, Dereszku, jutro ci twojego przyprowadzę już. Nie płacz. Co, Cześka? Tragedia. Już wszystkie razem są. Już wszystkie są zadowolone. Takiego stresa miały. Oj Boże kochany. Zabrała ich ta niedobra baba gdzieś tam w świat. Oj, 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 oj. No i co? Okej, lonżujemy się. No.
Nie lążujemy się. Już się zatrzymał. Dobra, puszczamy go. I już sobie robią, co chcą. O. No chodźcie. Dragon, ty wielkoludzie. Najmłodszy, a największy. No. On już ma, no, siedem miesięcy. Ta już mają dziesięć praktycznie, bo one są dwa miesiące starsze od niego. No. Także, no tak, dziewięć bardziej. No. Te się urodziły w czerwcu, a ten sierpień. Tak, zabieram kantar, bo przyniosłam na przymiarkę. Nie musisz mi rozwalać. Nie. O, i poszły sobie do swojego domku. A ja idę do swojego.